Cześć kochani, witam Was serdecznie. Jak zwykle Janusz Dąbrowski, gospodarz Barw Zdrowia kanału na YouTube poświęconego profilaktyce zdrowotnej. W jednym z odcinków chyba, jak dobrze pamiętam, kiedy omawiałem kompleksowy program zdrowia, obiecałem Wam, że przygotuję serię takich świadectw. Tych świadectw jest bardzo dużo. Będę je przygotowywał, przygotowywał sukcesywnie. Zresztą część tych świadectw, przepraszam, że akurat tutaj sięgnę, ale w przypadku, jeżeli chodzi o nowotwory, to akurat mam w mojej książce, czy można uchronić się przed chorobą nowotworową, tu tak będzie słabo widać akurat ten tytuł, bo mam po prostu marne oświetlenie, no ale z czasem się może to poprawi, nie jestem oświetleniowcem, ale te świadectwa dotyczą nie tylko nowotworów, czyli skuteczności wspomagania organizmów w różnego rodzaju ciężkich chorobach, tylko w różnych innych przypadkach, nie tylko, jeszcze raz powtarzam, przy nowotworach. I teraz pokażę Wam pewne świadectwo, już udostępnię ekran. Dobrze, udostępnij i momencik, tylko wezmę po prostu całościówkę. Momencik, momencik, momencik. Widok. No wiecie co, tyle, o, pokaz slajdów, tyle razy to robię i, i, i czasami człowiek się <laughs> zawiesi gdzieś tam. Zresztą cały dzień dzisiejszy akurat to był wypełni, wypełniony pracą, więc wybaczcie, że mogę się troszeczkę plątać w zeznaniach. Więc faktycznie kompleksowy program zdrowia, takie świadectwa, w tym przypadku dzisiaj W Z W, czyli wirusowe zapalenie wątroby typu C, spowodowany, wykryty został wirus H C V. To było, słuchajcie, sporo latek temu, mamy dwa tysiące dwudziesty czwarty, spotkałem się z tym przypadkiem w dwa tysiące chyba siedemnastym czy osiemnastym roku. Zgłosiła się do mnie pewna kobieta, gdzieś tam znalazła mnie na, w internecie, no i było pytanie zaskakujące oczywiście dla mnie, czy ja coś mogę ewentualnie poradzić, pomóc przy wirusowym zapaleniu wątroby typu C. Akurat znałem ten problem, wiem, nie jestem lekarzem, zaznaczam, natomiast z tego względu, że interesuję się od wielu lat zdrowia, więc powiedzmy jakąś taką pewną wiedzę podstawową miałem, więc tak gwoli przypomnienia, zaraz tą historię opowiemy sobie dalej. Więc przede wszystkim wiadomo, że wirus, w tym przypadku wirus H C V, bo został wykryty, odpowiada za rozwój wirusowego zapalenia wątroby właśnie typu C, wywołuje ostre i przewlekłe zapalenie wątroby. Takie możliwe objawy, które mogą wystąpić, to zmęczenie, spadek apetytu, spadek masy ciała, mdłości, bóle mięśniowo-stawowe, żółtaczka, a już W, powiedzmy ekstremalne problemy, ciężkie konsekwencje to jest marskość, zwłóknienie wątroby i nowotwór wątrobowo-komórkowy, więc z tym akurat można się spotkać. Coraz więcej ludzi choruje na to. Są tego oczywiście jak zwykle przyczyny. I teraz od razu <laughs> powiem tak, nie wyprzedzam, zgłosiła się do mnie właśnie pani z prośbą o pomoc, zapytanie w ogóle. Ja byłem tym totalnie zaskoczony i wyobraźcie sobie, a nie będę zdradzał pewnych tajemnic na początku, tylko przedstawiła swoją całą sytuację, którą wyjaśnię już na końcu w ogóle, tak prawdę mówiąc. No i co się stało? I teraz w tej chwili badania, znaczy wszelkie dokumenty, ona przysłała mi kilka takich swoich bardzo ważnych dokumentów, oczywiście zrozumiałe, że dane strategiczne pozwoliłem sobie tutaj po prostu zakryć i tak dalej. Pierwsze badanie zostało przeprowadzone czternastego kwietnia dwa tysiące siedemnastego roku. Pobrano, tam materiałem była krew żylna, surowica i tak dalej, i tak dalej. Od razu powiem, nie jestem lekarzem, nie będę analizował tego, dlatego że nie jestem kompetentny w tej dziedzinie, chociaż troszeczkę wiedzy na temat wyników badań akurat wiem, też wystarczy zajrzeć do internetu, interpretować to wszystko i tak dalej, ale czy najlepiej pójść do lekarza kompetentnego, niech to wszystko wytłumaczy i tak dalej. Co się stało dalej? To było czternastego kwietnia dwa tysiące siedemnastego, dwudziestego czerwca, czyli dwa miesiące później, dwa tysiące siedemnastego roku, okazało się, że jak widzicie tutaj wykryto wirus H C V, wynik był dodatni. Tak prawdę mówiąc, wynik dodatni świadczy o obecności R N A właściwego dla wirusa H C V w dostarczonym materiale, czyli a dlaczego w ogóle ta kobieta podjęła, znaczy zdecydowała się na badania? Dlatego, że po prostu się fatalnie czuła i były naprawdę poważne problemy. Dalej, co się okazało? dwudziestego dziewiątego sierpnia, czyli znowu popatrzcie, dwudziestego czerwca, później dwudziestego dziewiątego sierpnia dwa tysiące siedemnastego roku, ponowne badania, wynik badań, wykryto R N A z wirusa H C V, poziom, określono poziom wiremii, czyli tak, a wiremia to określa ilość wirusa we krwi, wydzielinach, we krwi i wydzielinach narządów płciowych, a więc wykryto po jakiejś tam poważnej ilości, najprawdopodobniej, nie umiem tego sam określić, bo mówię, się na tym nie znam, ale w każdym razie już larum podniesiono i zaczęły być po prostu problemy. Co zaproponowano? No właśnie, teraz zdradzę tajemnicy, więc proponowano rozwiązania medyczne w przypadku tej pani, A więc problem najprawdopodobniej był bardzo poważny. Przeszczep wątroby. Wiemy, że te wątroby, narządy to tak czekają na półkach. Być może z drukarek są drukowane trzy D, a więc są zdrowiusieńkie, nadające się dla wszystkich serca, wątroby, płuca, nerki, jakieś inne po prostu narządy. Czekają gotowe, piękne, cudowne. To taka, wiecie, idea fix ewentualnie. To my mamy czekać na ewentualnie nadawców, którzy odejdą z tego świata i w jednym z, z, w jednej z moich audycji mówiłem o naszej świadomości, czy te organy w ogóle się dla nas nadają, kto był ich, że tak powiem, żywicielem tych, czy, czy był właścicielem tych organów. A więc przeszczep wątroby, <laughs> druga, jak widzicie, eksperymentalne leczenie, bagatelka. Każdy z nas ma, to było jeszcze w dwa tysiące siedemnastym roku, bagatelka dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych, jak usłyszałem, to nie ukrywam, zamurowało mnie z wrażenia. To było eksperymentalne leczenie. Można się tylko domyśleć, jak się to wy- wygląda. Taki pacjent w Polsce to jest taki królik doświadczalny, bo na zachodzie, o ile wiem, może się mylę, to najpierw płacą mu nawet ewentualnie za to, żeby można było jakieś badania robić, a u nas się wykorzystuje, masz zapłacić, a przy okazji żadnych odszkodowań, żadnych zobowiązań ze strony tych, którzy będą tego, tego typu eksperymenty robić. No więc królik doświadczalny, badamy na pani, co się będzie działo. W tym przypadku oczywiście na przeszczep wątroby miała długo czekać, nie mogła czekać, bo groziło jej to śmiercią. Taki był podobno przypadek. No a pieniędzy tyle nie miała, to zupełnie zrozumiałe. Więc w jakiś sposób szukała ratunku ta pani, Grażyna akurat, i w jaki sposób mnie znalazła, zapytała, czy, czy mogę pomóc. Ja byłem tym zaskoczony, ja powiedziałem, że nie jestem przecież lekarzem, absolutnie. W jaki sposób ona to sobie wyobraża, no ale że ona coś, pewne jakieś rzeczy słyszała o mnie i tak dalej, i tak dalej. Ja mówię, no możemy spróbować, to też będzie pewien eksperyment, pewna nauka, ale nie z takimi pieniędzmi. Określiłem, że w tamtym czasie to jest, oczywiście ja niczego nie sprzedaję, to jest, jest jedna sprawa. Ja powiedziałem, gdzie można pewne komponenty zdobyć, w jaki sposób, jeszcze trzydzieści procent taniej. I słuchajcie, no i przekierowałem ją jeszcze do, jeszcze do innej osoby, który, z którą się do, bardzo dawno, znaczy znały się od dawna, były koleżankami w szkole i ta osoba również prowadziła ten kompleksowy program zdrowia, ale, ale ja podpowiedziałem, jak to w ogóle zrobić. Ustawiłem po prostu wszystko. No i co? A więc ten program polegał na wszechstronnym wspomaganiu organizmu wieloskładnikowymi suplementami pochodzenia naturalnego. Yy, jeszcze raz powtórzę, w tamtych czasach to mniej więcej około chyba tysiąc pięćset złotych miesięcznie kosztowało.
Trwało to troszeczkę, to trzeba pamiętać, że to nie jest takie hop siup. I teraz popatrzcie na efekty. dwudziestego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. O, przepraszam bardzo. Pierwsze, tu pomyliłem troszeczkę slajdy. Pierwsze badania zrobiono, zaczęła się ta kobieta lepiej czuć dziesiątego października dwa tysiące osiemnastego roku. O, tu jest ta data. Okazuje się, nie wykryto R N A wirusa H C V. I pamiętam, że ta kobieta była ze mną w kontakcie, zaprzyjaźniliśmy się. Co się stało dalej? Popatrzcie, ponowne badanie dwudziestego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. dziesiątego października dwa tysiące osiemnastego, dwudziestego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego. No, powiedzmy niecały rok później, dziesięć miesięcy. Co się okazało, że po prostu po tym pierwszym badaniu z dziesiątego października lekarka prowadząca nie mogła w to uwierzyć, że jest taki wynik. Sądziła, że doszło do jakiejś pomyłki, do jakiejś innej historii. Dlaczego jest taki rozstrzał dat, nie wiem, nie mam o tym zielonego pojęcia. W każdym razie popatrzcie jeszcze raz na daty, bo tutaj akurat mówię slajdy trochę, <laughs> bo przekręcałem. Więc czternastego kwietnia było pierwsze badanie, dwudziestego czerwca dwa tysiące siedemnastego wykryto R N A wirusa H C V. Później powtórzono to badanie dwudziestego dziewiątego sierpnia dwa tysiące siedemnastego, czyli dwa miesiące później. Wykryto ponownie R N A wirusa H C V. Później kobieta zastosowała ten kompleksowy program zdrowia, to trwało naprawdę wiele miesięcy. dwudziestego, oj, chyba tutaj daty poprzekręcałem być może, dwudziestego sierpnia dwa tysiące osiemnastego roku nie wykryto R N A wirusa H C V i dziesiątego października ponownie, bo lekarka nie, nie, po prostu nie wierzyła, ale zaraz sprawdźmy te daty. Więc faktycznie dwudziestego sierpnia, a przepraszam bardzo, pierwsze badanie dziesiątego października dwa tysiące osiemnastego i następne badanie dwudziestego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego. Przepraszam, poprzestawiałem nieco daty. Jeszcze raz powtarzam, że dzisiaj akurat już <laughs> jestem wykończony, a chcę, a chcę, że tak powiem, to już nagrać nawet z tymi pomyłkami, no errarum humanum est i to jest wszystko. A więc popatrzcie, co się tu stało. Zatrzymujemy udostępnianie, znowu się pojawiam. A więc słuchajcie, kochani, są metody wspomagania organizmu, są przyczyny naszych chorób. Nie wiem, dlaczego u Grażynki to schorzenie wystąpiło. Gdzieś zakaziła się po prostu, bo to wystarczy kontakt z krwią ob, ob innego człowieka i tak dalej, i można nosiciela, i można się zarazić. Postęp choroby był bardzo poważny, ona z tego wyszła. Znam ją, do dzisiaj żyje. Pamiętam na, na kilku szkoleniach, gdzie prowadziłem swoje wykłady, akurat ona była. Na pierwsze taki, tak, takie szkole, pamiętam takie forum zdrowia, w którym uczestniczyłem, prowadziłem wielogodzinne wykłady. Przyjechała specjalnie, bo dowiedziała się, że ja jestem i chciała dać świadectwo, a więc wystąpiła przed masą lu- ludzi i dała to świadectwo, że można po prostu wyjść z, nawet z bardzo ciężkiej choroby. To jest bardzo optymistyczna wiadomość. Oczywiście można w to wierzyć, w to, co mówię, lub nie wierzyć. To mnie nie interesuje, <laughs> dlatego że ja wiem, co ja wie, co wiem w tym, w tym momencie. Nie wiem, w jakim celu byłoby to kłamstwo. No, są wyniki badań, a więc po prostu jest tak, jak jest i koniec, kropka. Tym bardziej, że takich, takich wyników, takich efektów stosowania, wspomagania takiego kompleksowego, wszechstronnego wspomagania organizmu jest bardzo dużo w Polsce już w tej chwili. Ja sam mam masę takich przypadków. No i to jest wszystko. Dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli trzeba będzie komuś jakiejś informacji udzielić, to na pewno chętnie to zrobię, bo, bo po to żeśmy przyszli na ten świat, między innymi, żeby służyć innym, nie tylko być typowym zjadaczem chleba, dbać o siebie, wyłącznie o swoje własne przyjemności, przyjemności i tak dalej, ale po prostu służyć innym w różny sposób. Wiedzą, umiejętnością, doświadczeniem, naszymi uczuciami, wszystkim co, tym, co, czym zostaliśmy obdarzeni. Trzymajcie się, wszystkiego najlepszego. Do następnego spotkania. Papatki, cześć. No i chyba tutaj się pomyliłem, coś nie coś nie zatrzymałem.